Witajcie, ja jestem ChaotiCGooD i stwierdzam, że jestem masochistą. Jak nie Dark Souls, to Sekiro, jak nie Sekiro, to Darkest Dungeon. Wymieniłem te trzy gry w jednym zdaniu, ponieważ wszystkie trzy traktują gracza jak dorosłego, potrafiącego brać odpowiedzialność za swoje czyny i głupie decyzje.
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself.
Give me a fucking break!
Glory.
You can't survive one fucking death blow! You fucking cunt!
Ba, samo Darkest Dungeon często zarzuca kwestią zważ, iż nadmierna pewność siebie to powolny i skryty zabójca. Darkest Dungeon, czyli najmroczniejszy loch, jest turową strategią pomieszaną trochę z gatunkiem Dungeon Crawler i szczyptą ekonomicznego rozwoju naszej posiadłości. Wcielamy się w bliżej nieokreślonego krewnego, który otrzymał przerażający list od swojego ancestor, czyli po prostu przodka. Z listu wynika, że ów przodek, nudząc się strasznie w swojej willi, postanowił w ramach rozrywki szukać pradawnego skarbu, który okazał się portalem do czeluści piekielnych w stylu Lovecrafta. Rozumiecie? Macki, oczy Cthulhu, brutalność, niepojęta ludzkim umysłem potęga, zagłada i beznadzieja, przed którą nie da się uchronić. Czując rozpacz, ancestor zaraz po wysłaniu listu popełnia samobójstwo. Ale że my nie lubimy siedzieć bezczynnie i czekać na nasz straszliwy los, wyruszyliśmy do tej posiadłości z zamiarem wstrzymania apokalipsy ile tylko się da. Posłużą nam w tym celu najemnicy kilkunastu różnych klas, którzy i tak nie mają nic do stracenia. Gra podzielona jest na dwa segmenty, między wyprawami do lochów, które z założenia czasowego odbywają się co tydzień. Mamy możliwość zająć się rozwojem zaniedbanej posiadłości, aby przywrócić jej dawną, utraconą świetność. I z dokonanych ulepszeń samemu skorzystać, bo rozwijając budynki zyskujemy możliwość lepszego wyposażenia naszych najemników. Ale nie tylko o wyposażenie umiejętności tu chodzi, bo prawie połowa konstrukcji przeznaczona jest zdrowiu psychicznemu. Sami rozumiecie, nikt długo nie pociągnie psychicznie walcząc z monstrami nie z tej ziemi bez antałka piwa, spokojnej medytacji i ciepłej kochanki. Gra stawia bardzo duży nacisk na opiekę posttraumatyczną nad bohaterami. Zaniedbując ten aspekt, możemy oczekiwać, że po dwóch czy trzech tygodniach następny wypad w lochy skończy się rzezią, gdy najemnicy doszczętnie postradają zmysły i przestaną wykonywać nasze rozkazy.
A propos wpadów w lochy, czyli drugiego segmentu gry. Wysyłamy drużynę maks czterech postaci, przydzielamy im wyposażenie na wędrówkę, pamiętając jednak o ograniczonej przestrzeni w plecakach. Wybieramy jedną z czterech podstawowych lokacji lub, gdy czujemy się na siłach, wybieramy najmroczniejszy loch. Trzykrotne ukończenie różnych zadań w najmroczniejszym lochu kończy grę. I staramy się odwlec nieuniknione. W trakcie kraulowania się po dungeonach wędrowcy mogą natknąć się na różne skarby, przydatne przedmioty, unikalne wyposażenie dla nich lub świecidełka używane do ulepszeń posiadłości. W trakcie wędrówki często natkniemy się na szkielety, bestie, różnego rodzaju potwory czy nawet zwykłych bandytów. Walki odbywają się w systemie turowym. Jedna postać, jeden ruch. Każdy najemnik na usługach gracza posiada cztery umiejętności walki, które zazwyczaj nic nie kosztują, więc możemy w kółko używać tylko jednej, z drobnym haczykiem. Umiejętności mogą być użyte tylko stojąc na konkretnej pozycji i wycelowane tylko w konkretną pozycję. To znaczy, że jeśli doprowadzimy do sytuacji, gdy na przykład nasz bohater, stojący standardowo na końcu drużyny, zostanie ostatnim żywym i będzie stał na froncie, to nie będzie w stanie nic zrobić, nie posiadając żadnego ataku z pierwszej linii. Śmierć bohaterów jest oczywiście permanentna, ale nie do końca. Gra uaktualnia swoje save'y po każdym jednym ruchu, więc nie da się jej oszukać, ale nie do końca. A każda jedna czynność, której się podejmiemy, myśląc, że jest słuszna, może mieć też swoje negatywne następstwa, ale nie do końca. Słowem, nic w tej grze nie jest pewne, poza tym, że niejednokrotnie będziesz chciał lub chciała wyrwać sobie włosy z głowy na własną pychę, głupotę lub pewność siebie. W ramach ostatniego słowa dorzucę, że nie gram w standardową wersję gry, tylko mam pobrane kilka modów, które nie tyle ułatwiają rozrywkę, co czynią ją mniej żmudną. Korzystam z dwa razy większego plecaka, aby złoto z trzech standardowych wypadów wpadło do kieszeni w jeden, bo uważam to za celowe spowolnienie gry, oraz posiadam kilka dodatkowych klas najemników stworzone przez community. Dopełnijmy to jeszcze szybkim przejściem tutorialu, podczas którego będę wszystko tłumaczył. A zatem, tak jak zapowiedziałem, przejdziemy teraz szybko jeszcze przez pierwszą misję, która wyświetla nam się od, od razu po samouczku. Yy, zawsze lepiej być przygotowanym niż niedogotowanym. Przynajmniej dotyczy się to Darkest Dungeon. Bo wyposażenie jest stosunkowo tanie w porównaniu do tego, co możemy dzięki temu wyposażeniu zyskać, bo każdy z tych przedmiotów można wykorzystać na niektórych elementach, które znajdziemy. Przewijając to od razu do walk, tutaj jest pierwsze starcie, yy, które nas czeka. Zaczniemy od celnego strzału pistoletem. Dopełnimy gromem od Westalki i jest jeden szkielet mniej. Następnie niestety doktorka nie trafiła swojego cięcia, ale krzyżowiec nie zawiódł. Z pierwszej potyczki udało nam się wyjść całkowicie niezadrapanymi.
Po drodze natknęliśmy się niestety na kupę gruzu, którą trzeba było oczyścić łopatą. Mógłbym zrobić to ręcznie, ale w zamian za to wszystkie nasze postacie bardzo mocno oberwałyby stresowo. Zaraz za tym gruzem mamy kolejnych przeciwników. Rozegrajmy to szybko. Tak jak możecie w tym momencie zauważyć, na mapie przeszedłem już ponad połowę yy, tej misji i zmierzam właśnie do zostawionego na później pomieszczenia, które minęliśmy. W tym pomieszczeniu znowu kolejne szkielety i udało nam się ich tym razem zaskoczyć. To znaczy, że wszystkie nasze postacie, wszyscy nasi bohaterowie wykonają swój atak w pierwszej fazie, w pierwszej turze walki jako pierwsi. Dopiero po nich będzie yy, kolej przeciwników. Niestety doktorka znowu nie trafiła. Nasz Highwayman bardzo skutecznie zranił wszystkich trzech. Westalką stwierdziłem, że jednak uleczę naszego rycerza, naszego krzyżowca, bo zapowiada się na nieco dłuższą walkę, oraz krzyżowcem wzmocniłem jego odporność. Będzie służył nam tutaj za tanka. Przyspieszmy nieco tą walkę. Po pokonaniu wszystkich znaleźliśmy wyposażenie, które od razu ubrałem dla naszego krzyżowca. A w tle stoi fontanna. Wystarczy dodać do niej nieco święconej wody, to jest właśnie to, co mówiłem, że wykorzystamy to wyposażenie, które wzięliśmy i w zamian nasz krzyżowiec został uleczony. Przejdźmy już do końcowego etapu tej misji. Formalnie w tym momencie możemy ją już zakończyć. Widzicie, że w lewym górnym rogu świeci się możliwość powrotu do posiadłości, bo wykonaliśmy swoje zadanie, mieliśmy zwiedzić dziewięćdziesiąt procent pokoi, już to zrobiliśmy. Ale ja stwierdziłem, że pójdę dalej, żeby pokazać wam zagrożenia, które się czają. Tak jak widzicie, Dismas jest już bardzo zestresowany i znaleźliśmy kolejną kupę gruzu. Nie mamy niestety łopaty, więc musimy ją oczyścić ręcznie. W efekcie Dismas uzupełnił swój pasek stresu i oberwał chorobą psychiczną. Objawiło się to u niego tym, że zyskał status selfish, czyli samolubny. Co nam to może nieciekawego przynieść, okaże się później, bo mamy jeszcze jeden pokój, ostatni do odwiedzenia. Zobaczymy, jak to się rozwinie.
Wroga drużyna jest bardzo podobna do naszej. Ma tanka, ma kogoś do obrażania, ma kogoś do stresu, to jest właśnie ten szkielet w szatach, który bardzo skutecznie stresuje naszą drużynę. I mają jeszcze strzelca z tyłu. Tak jak widzimy, na początku udało się Dismasowi powstrzymać jego chorobę. W momencie jednak, kiedy Westalka nie trafiła swoim atakiem, choroba dała o sobie znać. Każda osoba, która jest zestresowana i ma ten właśnie status tej czarnej korony, yy, będzie z automatu stresować nam całą resztę drużyny co jakiś czas swoim, swoją gadaniną. Ponadto w zależności od tego, na jaką chorobę będą cierpieć, czym mi się to objawi, yy, mogą też wykonywać zupełnie inne ataki, niż my byśmy tego oczekiwali, albo mogą zamieniać się miejscami. Mogą też zupełnie odmawiać wykonywania naszych czynności i po prostu chcieć wykonać jakąś swoją, albo zużyć jakiś przedmiot, który posiadamy w plecaku. Tutaj sprawdźmy, czy szkielety potrafią czytać, mimo tego, że oczu nie mają. Okazało się, że mogą. Jest tam napisane, że jesteś heretykiem i spłonęli. Nasz doktor, nasza doktorka Plagi na początku tej walki zaraziła tylną linię trucizną i tak jak widać, trucizna bardzo dobrze zadziałała. Tutaj Dismas znowu zaczął yy, się nam przeciwstawiać. Proszę bardzo, choroba objawiła się tym, że postanowił zamienić sobie miejsce i ponieważ to już jest końcówka walki, to nic się temu nie stało, ale wyobraź sobie, jakby na początku mogło nam to nabrudzić nieco formacji. Ponieważ plecak jest już pełen, ale wiem, że to już jest ostatnie pomieszczenie, nic więcej nas nie czeka, mogę stwierdzić, że wyrzucam jakieś te tanie, niepotrzebne przedmioty, bo każde wyposażenie, które wzięliśmy ze sklepu na początku, yy, będzie miało znikomą wartość przy powrocie. Po zebraniu wszystkich skarbów i wycofaniu się do posiadłości, oto mamy podsumowanie, wszystko to, co zdobyliśmy oraz nagroda za ukończenie zlecenia, podsumowanie rozwoju naszych postaci, jakieś dodatkowe atuty lub dodatkowe wady, częściej otrzymamy niestety wady niż atuty, oraz czarna korona przy ikonce Dismasa, czyli że jest teraz chory i trzeba będzie go uleczyć. W jaki sposób go uleczymy? A w następujący. Wracamy już do naszej posiadłości.
I możemy Dismasa zamknąć w kościele, aby sobie pomedytował. To znaczy, że przez następny tydzień, czyli przez następny, następny wypad drużynowy do lochów, Dismas jest dla nas nieobecny, nie możemy go ściągnąć na tą misję, ale w zamian za to powinien po pierwsze wyleczyć się z choroby, po drugie zredukować sobie choć trochę stresu. Oczywiście możemy do tych odstresowujących miejsc wysyłać ludzi, którzy nie mają jeszcze choroby, ale już mają jakiś stopień stresu, na przykład nasza Westalka i, i Plague Doctor, których w tym momencie widzimy, że też mają wysoki. To by było na tyle z tego podsumowania i drobnej prezentacji. Mam nadzieję, że nieco wam przybliżyłem ten świat. Do usłyszenia na szlaku. Trzymajcie się, cześć. Mówił dla was ChaotiCGooD.